Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Sprawdzam dynamikę zapisu, bo to jest bardzo istotne. Bardzo nie lubię, jak jest słaba dynamika zapisu, jakiś pogłos lubię, natomiast jak jest ładnie, dobrze brzmiący zapis, to jest właśnie fajne. Jeżeli mamy takie możliwości techniczne, to trzeba to wykorzystać. Dobrze, super, zaczynamy. <clears throat> Fantastycznie. Opowiem Państwu bardzo fajną historię z pogranicza sportu, kolarstwa, obserwacji ludzi i tego, jak trzeba być ostrożnym. W pewnej firmie warszawskiej robiliśmy kiedyś duży projekt i w tym projekcie brało udział kilkunastu trenerów i trenerek. I byłem jednym z tej grupy. I w pewnym momencie przyszła taka para, znaczy w sensie dwóch, to nie była para ze sobą, tam że coś tego, tylko przyszło dwóch trenerów. My rano pijemy wszyscy kawę. Przyszło dwóch trenerów i w tym momencie patrzymy, że oni na nadgarstkach rąk mają jakieś takie żółte gumeczki. I ja mówię do nich, słuchajcie, co to za gumeczki, co wy macie chipy założone czy coś takiego? A oni mówią tak, na te żółte gumeczki. No wiesz, my mamy żółte gumeczki, ponieważ my wspieramy program Armstronga. To jest taki amerykański kolarz, który pokonał raka i teraz jest sportowcem i udowadnia, że pracowitością i wytrwałością sportową można osiągnąć wyniki, ponieważ zwyciężył w Tour de France i w ogóle jest znakomity. I pomyślałem sobie, idioci. No tak sobie pomyślałem, przepraszam, no, ale tak sobie pomyślałem. I już miałem to w zasadzie powiedzieć, tylko że w grupie była taka bardzo fajna trenerka, miała na imię Agnieszka. Agnieszka była zupełnie, absolutnie niesamowitą trenerką. Stylowa totalna, wielkie kapelusze, goliła głowę na zero, ostre makijaże, niesamowita wnikliwość i miała taką, jakby to powiedzieć, umiejętność, dar, jakby rozpoznawania ludzi, ale zarazem miała też taki przywarę, no nie wiem jak to powiedzieć, że każdemu mówiła to, co myśli, co nie zjednywało jej klientów i nie zjednywało jej przyjaciół, ponieważ każdy lubi być okłamywany, nawet klienci, to wtedy zrozumieliśmy. No więc Agnieszka, to jest imię zmienione. Tak naprawdę ona miała na imię Ewelina. Ewelina z Łodzi, trenerka. Ale żeby nie każdy nie domyślił się, że to była Ewelina, no to zmieniłem na Agnieszka. No więc Agnieszka. No więc ta Agnieszka była po prostu niesamowicie wnikliwą osobą o brawurowej inteligencji. Podam Państwu przykład. Tu mała dygresja.
Robiliśmy duży projekt jako grupa dla pewnej firmy telekomunikacyjnej w Lublinie. I mieliśmy sporo czasu, znaczy sporo czasu, no były jakieś przerwy, były jakieś tam wyjścia. No czas był taki, że można było godzinę, dwie gdzieś wyjść, albo wieczorem przejść się po Lublinie. A że ja tam studiowałem 6, prawie 7 lat, a nie była to medycyna na KUL-u, to w tym momencie czułem się gospodarzem tego Lublina i wszystkim prezentowałem miasto, pokazywałem. I proszę Państwa, w tym mieście, w tym Lublinie spotkałem nagle Pawła. I Paweł po prostu z nami studiował. On studiował z nami ze 2 lata na filozofii przyrody, potem poszedł na filozofię teoretyczną, potem poszedł na polonistykę, potem poszedł na jakąś socjologię, potem gdzieś. Paweł zawsze był taki, zawsze jak się pytało, co będzie robił, to mówi, że będzie składał żyroskopy na Ukrainie, takie rzeczy, albo że będzie zajmował się galwanotechniką, bo tam jest tani prąd, albo coś. No i ten Paweł to był zawsze taki dziwny. Zawsze nic się nie zmienił. Tak jak chodził we flanelu, ja przytyłem, chodziłem w garniturze, Paweł nic, tylko tak się postarzał, tak zesech się można powiedzieć. Flanelowa koszula, dżinsy przetarte gdzieś pod kolanami na tyłku, chlebak, tak jak wyglądał na studiach, tak wyglądał. I ja się tak ucieszyłem, idę, tu Agnieszka, czyli ta Ewelina z Łodzi, tu Paweł i mówię, kurde Paweł, ale spotkanie cudowne. Niesamowite, no <laughs> o rany, ale się cieszę, pamiętasz, studiowaliśmy razem. No tak, tak. Mówię, co taki smentas jesteś? Co robisz? No coś tam, szukam pracy. Mówię, o fajnie, to chodź, pójdziemy sobie na pizzę. Wiecie, pizza zawsze jest dobra, żeby uczcić coś takiego, na przykład quattro formaggi. No ale coś tam. Ja mówię, dobra, ja stawiam, słuchaj, nie przejmuj się. Daj mi swój numer, zadzwonię do ciebie. Zobacz, to jest Agnieszka, nasza trenerka, to jest Paweł. Razem studiowaliśmy, kurde, ale fajnie, nie? Takie spotkanie. No. No i się rozstaliśmy. Paweł poszedł w swoją stronę, my w swoją. Mówi, ale spotkanie, nie? Prawda? Paweł taki, ale to patrz, po latach, nic się nie zmienił. A ona patrzy na mnie i mówi, daj spokój, przecież to jest regularny świr. Ja mówię, Agnieszka, weź, no nie krytykuj tak ludzi, no Paweł zawsze był trochę ekscentryczny, ale no świr? A ona mówi, <laughs> ekscentryczny to ty jesteś, a to jest regularny świr. Nie zadawaj się z nim i w ogóle go nie dotykaj, po co ty chcesz od niego numer telefonu, przecież się zarazisz tym jego, przecież to zjeb zwykły. Ja mówię, Agnieszka, no daj spokój, no taki był zawsze, o, taki nieobecny. Bo Agnieszka wierzyła wtedy i potem się przekonałem, że to prawda, że choroba psychiczna, objawy choroby psychicznej mogą się indukować u ludzi zdrowych psychicznie, czyli jak postawimy jednego chorego psychicznie i trzy zdrowe osoby, to po jakimś czasie oni wszyscy będą widzieli latające spodki, czy czołgi na przedmieściach Waszyngtonu, czy coś takiego.
No więc ona mówiła, że to świr, ja mówiłem, że to ekscentryk i tak dalej. Za pół roku zadzwonił do mnie Zbyszek z Lublina, pracownik KUL-u, i mówi, ty wiesz, że Paweł wylądował w psychiatryku? Tak na twardo, to świr. No i proszę Państwa, okazało się, że Agnieszka miała więcej rozumu w postrzeganiu tej sytuacji niż ja. No być może dlatego, że ja patrzyłem przez pryzmat studiów, takiej serdeczności, tego, że na studiach wszyscy byliśmy odjechani, a <clears throat> ona go zobaczyła pierwszy raz. No i powracając, przyszło dwóch gości z opaseczkami. Już chciałem powiedzieć, że to żałosne, że są idiotami. Kiedy ona mnie wyręczyła i powiedziała, to żałosne, zachowujecie się jak idioci. Oni mówią, dlaczego? Ona mówi, przecież to jest zwykły koksiarz, a wy bierzecie w tej całej chucpie udział i do tego jeszcze nakręcacie mu kasę, bo on z tej takiej opaseczki ma, nie wiem, 10 centów, a dzięki temu w skali globalnej ma jeszcze 10 milionów dolarów więcej przez idiotów, którzy kupują opaski. I ja pamiętam, że wszyscy trenerzy, a przecież trenerzy powinni być z natury bardziej otwarci, prawda? Powiedzieli coś takiego: Agnieszka, ale ty nie możesz taka być agresywna. Ty nie możesz nienawidzieć ludzi, którym coś się udało. My cię rozumiemy, ale ty nie możesz nienawidzieć ludzi, którzy odnieśli sukces. Jak? Przecież są kontrole antydopingowe. Ona mówi, chyba jesteście idiotami. Kontrole antydopingowe są dla maluczkich, ale nie dla takich ludzi, którzy mają kasę. Kontrole antydopingowe są po prostu no, dla głupków wiejskich. No, kontrole antydopingowe są, no, są kontrole, nie wiem, VAT-ów w Polsce, prawda? Jak ja nie dopłaciłem kiedyś 25 zł VAT-u, to mnie ścigali ze Skalbmierskiej, nie wiem, aż mnie dopadli. 25 zł. A jak ktoś wyprowadza 300 milionów czy miliard, to jakie kontrole? To kontrole są dla maluczkich. No więc o to chodzi. No i w tym momencie wszyscy zaczęli jak napierdzielać na Agnieszkę, ale co ty, ale daj spokój, ale on pokonał raka, ale to jest bohater, ale ty się zachowujesz toksycznie, ale coś. I w tym momencie Agnieszka zrobiła nam szkolenie. I to mi się właśnie bardzo podoba, że dobry, mądry trener zawsze jest gotowy taki właśnie zrobić bardzo fajny projekt. Mi się kiedyś udało zrobić, chwała Bogu, miałem suchościeralne mazaki, szkolenie dla dyrektora firmy w windzie, jak jechaliśmy. Ale powracam do całej sprawy. I ona mówi tak, spójrzcie. Są trzy rodzaje sportu. Jeden sport taki, w którym liczy się styl. Na przykład jazda figurowa na lodzie. Jest coś takiego chyba. I tam tacy mężczyźni o wąskich biodrach podrzucają takie piękne, wysokie dziewczyny, które robią takie piruety, a potem wszyscy skaczą po szóstne ridebergery I tak dalej, i tak dalej. No to jest po prostu zachwycające. I potem takie starsze panie w wieku balzakowskim podnoszą takie łapki, mówią tam 9, 8, 9, 7, 9, 9, tam 10, 0. Za styl właśnie, że on może być nawet brzydki, mieć ospowatą cerę, czy może coś tam, może być ten strój nie dość ładny, ale jest za styl, stylowa, to jest po prostu najważniejsze. Czy on pięknie wylądował, czy spod tych łyżew wpłynęły gejzery tego lodu, czy to wszystko zadziałało, jest styl, prawda? I to jest właśnie jazda figurowa na lodzie. To jest jazda figurowa na lodzie, tak? Figurowa na lodzie. Drugą rzeczą jest coś takiego, gdzie jest styl, ale i wynik. Wynik. I to jest, pamiętacie, było coś takiego, ja nie wiem, czy teraz jeszcze jest, Małyszomania. Małysz był jakiś taki z wąsikiem śmieszny, który reklamował czekolady. On teraz, ja nie wiem, czy teraz się skacze jeszcze na tym. Tak samo są takie sporty, które wymarły jak żużel. Był taki żużel, a teraz już nikt nie jeździ na zawody żużlowe. No było jakieś Małyszomania. I ten Małysz tak skakał. I był taki Eddie Orzeł, który tak latał, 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 latał. I właśnie tutaj jest część za styl się dostaje, prawda, załóżmy, a część dostaje się za wynik, czyli patrzy się, jak daleko skoczył, ale w jakim stylu skoczył. Czy on pięknie wylądował, czy przyklęknął, czy się chwiał, czy się podparł, czy przyklęknął na jedną nogę, na drugą, ale czy przeskoczył tą linię czerwoną, czy tam jakąś inną. Czyli to jest sport, który jest styl, jest sport, który ma styl i wynik, i jest trzeci sport, na przykład właśnie jazda rowerem. Nie wiem, czy to jest sport w ogóle, jest takie coś, że oni tam jeździli w tym Tour de France, tak? Mają rowery po 100 tysięcy milionów dolarów z kewlaru, z mylaru, tam obniżają wagę i tak dalej. I tutaj jest 100% wynik. 100% liczy się wynik. Tak, 100% liczy się wynik. Nie ma, że styl. Ktoś może jechać z jedną ręką obwiśniętą albo na tym blaku, albo dłubać se w nosie, a potem te gile zjadać. I nikogo to nie obchodzi. Ktoś może pokazywać język albo robić sędziemu tak, ale jeżeli jedzie i pokona pierwszy, to nikogo to nie obchodzi. Może mieć cokolwiek, może mieć odrapany rower, może pedałować jedną nogą, a może drapać się po tyłku. Nikogo to nie obchodzi. Tu styl nie ma najmniejszego znaczenia. Jest to sytuacja, w której liczy się tylko wynik, tylko wynik, tylko wynik. I teraz w tej sytuacji, kiedy liczy się tylko wynik, startują młode bydlaki, młode 17-20-letnie, prawda, chłopy, które mają dwa jaja, prawda? I dziadek po chemioterapii, który ma jedno jajo. Jedno jajo, czyli jaja, które są elementem męskiej dumy. Mówi się, skoczysz tam? Nie masz jaj. Albo skoczył, ma jaja. Włożył sobie petardę w odbyt, kurde, i odpalił, ale ma jaja. Fajny gość, prawda? Czyli coś, co świadczy o naszej fantazji, dynamice, w ogóle zdobyciu świata. Mówi się, ale ma jaja ten facet, nie? Ma jaja. Prawda? To są młodziaki, które mają dwa jaja i jest dziadek po chemioterapii, który ma jedno jajo.
Chemioterapia też nie słyszałem, żeby ktoś komuś dodała sił, żeby ktoś powiedział, o, słabo się czułem, ale wziąłem chemioterapię i teraz, kurde, rozsadza mnie. To raczej mówi, no, czułem się dobrze, ale teraz po chemioterapii to jak wchodzę na trzecie piętro, to muszę odpocząć. Czyli chemioterapia jest czymś, co rozpierdziela organizm. I teraz jest gość z porozpierdzielanym organizmem, który do tego ma jedno jądro. Czyli to jest jakby wyścig motocykli, które mają po prostu, jest 350, jest 350 i jest 125. I ta 125 objeżdża te 350. A jeszcze ta 125 jest po wypadku, bo miała chemioterapię i raka. I w sytuacji, kiedy jest stuprocentowo ważny wynik, to 125 po wypadku objeżdża 350. No przecież to musi być koksiarz. Nie ma możliwości, żeby nie był. I pamiętam ten klangor. My naprawdę nie rozumiemy, dlaczego ty nienawidzisz ludzi. Przecież on pokonał, przecież są kontrola. Poza tym my wspieramy sport tymi opaseczkami. Jaki kurna sport? Sport się wspiera wtedy, kiedy się działa lokalnie, myśli globalnie i na przykład kupuje się 20 piłek i zajeżdża do domu dziecka i daje się tym dzieciakom i poświęca im czas, a nie kupując jakąś gówno opaskę. Prawdę mówiąc, chwała Bogu, że Agnieszka to powiedziała, ponieważ ja to chciałem powiedzieć i znów bym wyszedł na jakiegoś gościa, który nie lubi ludzi. Ale myślałem dokładnie tak samo, że ten gość to po prostu pieprzony koksiarz. Zwłaszcza, że on wszystkich, że takie karły, takie kurduple zawsze wszystkich straszą sądowo. To bardzo ładnie Ziemkiewicz w jednej ze swoich książek opisał właśnie, że są tacy ludzie, którzy wszystkich straszą sądami bez przerwy, że ich pozywają do sądów. Owszem, ja sąd rozumiem, jeżeli ktoś kogoś na przykład powie, że ktoś coś kradł czy coś. Trzeba wyjaśnić sądowo, bo to jest ważna rzecz. Ale czasami są takie sprawy dotyczące jakichś niuansów. I to też w sądzie będziemy rozwijać. To jest takie pieniactwo sądowe. I właśnie do tego jeszcze ten gość był pieniaczem sądowym zwykłym. Nie dość, że koksiarzem, to pieniaczem sądowym. No i wyszło taki niesmak rano, że ci chcieli poprzeć sport, mieli dobre jakieś w ogóle intencje, że wspierali tego gościa. I tu wyszła jakaś harpia umalowana, ostrzyżona na zero, z papierosem w ustach i mówi, że są idiotami, ponieważ wspierają gościa, który okrada wszystkich, ponieważ tak naprawdę jest zwykłym koksiarzem, który dyma wszystkich naokoło na kontrakty reklamowe i po prostu oni uczestniczą w tej hucpie i są jeszcze większymi idiotami, bo się dają w to nabierać. Zastanowiła mnie jedna rzecz tylko, że nikt nie przyjął tego do wiadomości i wszyscy powiedzieli, no nie, nie możesz tak myśleć, naprawdę, to masz coś z głową nie tak, ludziom trzeba wierzyć i tak dalej. Nikt nie powiedział, wiecie, może Agnieszka ma rację, może coś w tym jest. I teraz sobie myślę, że upłynęło sporo czasu I ten koksiarz u Opry, jakiejś Oprah jest taka czarna dziennikarka Oprah Winfrey chyba się nazywa, ma takie fajne, jest miliarderką. Poparła tego czarnoskórego prezydenta Stanów Zjednoczonych. To ta Oprah, to on u niej przyznał się, że chyba 5 czy 7, czy chyba wszystkie Tour de France przejechał na dopingu. I teraz sobie myślę, ciekawe, czy ci ludzie po latach pamiętają tę rozmowę, kiedy mówili: Agnieszka, nie możesz być taka toksyczna. I co sobie myślą? Czy w ogóle o tym myślą? I teraz zobaczcie, jak można zawładnąć psychiką ludzi. I to nie takich zwykłych, którzy tam czytają jakieś tam życie na szczycie, tylko trenerów, którzy są świadomi, bardziej sceptyczni, bardziej taki analityczny mają umysły, no bo odpowiedzialni są za szkolenia innych. I tacy nawet ludzie dali się nabrać. Wszyscy jak jedne gęsi klęczeni. Gę, gę, gę. Przecież to bohater, gę, gę, gę. Przecież to zwykły koksiarz. No ale bohater. No. On mógłby jeździć w paraolimpiadzie, gdyby nie się nie szprycował. I teraz zobaczcie, odebrał ile radości ludziom, którzy tak naprawdę trenowali do Tour de France, którym się należały te nagrody. Oni po latach dostaną te nagrody. A to wszystko będzie po latach. Jaki to jest kwas, kiedy jesteś wspaniałym sportowcem i wychodzi jakiś mutant, oszust, skurwiel i szprycuje się, patrzy na ciebie i ty mu nie możesz nic zrobić. Albo jesteś na przykład sportowcem, kobietą, jesteś wspaniałą Justysią i kobieca, jesteś piękna i w ogóle, a wychodzą jakieś mutantki, które wszystkie mają jakieś oskrzelowe sprawy, szprycują się, szprycują, szprycują i jeżdżą jak cyborgi. I nic im nie możesz zrobić, bo przecież wszystkie mają astmę. I to jest kurde po pierwsze. Po drugie, ile ludzi w to uwierzyło? Nie tylko tych dwóch głupców z opaskami, ale naprawdę ile ludzi w to uwierzyło. Naprawdę uwierzyło. I teraz po latach on powiedział, kłamałem, oszukiwałem. To teraz ciężko jest po czymś takim uwierzyć. To jest taka w ogóle odpowiedzialność. I trzecia rzecz, jaka w człowieku czasami, zobaczcie, jest siła do takiego czegoś, żeby się nie przyznać. Żeby ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć w nieskończoność to kłamstwo. Że czasami zło nas tak podprowadzi, że już na końcu jest śmierć. Że już on po prostu nie mógł dłużej kłamać. Bo wszyscy mówili, jesteś wielki. A on sobie w głowie mówił, jaki wielki? Wielkie są te zastrzyki, które biorę. Ja jestem zwykłym śmieciem, który oszukuje miliony ludzi i naciąga firmy na kontrakty. No to dziwna sprawa. Bardzo często mi chodzi po głowie. I dwie rzeczy właśnie, że można tak łatwo oszukać ludzi, że można tak łatwo zaprzeczyć rozsądkowi i to, że wtedy jak Agnieszka, czyli ta Ewelina z Łodzi, powiedziała, jesteście idiotami i bierzecie udział w hucpie, przecież to jest koksiarz.
To wszyscy na nią napadli. Poza mną, bo ja uważałem tak samo. Ale że nikt nie miał zdania odrębnego. No ale przecież jak Korwin-Mikke powiedział, że jeden z posłów jest ubeckim agentem, to też wszyscy wyszli z Sejmu i powiedzieli, że Korwin-Mikke jest świrem i wszyscy niezależnie od opcji wyszli z Sejmu, żeby po jakby Korwina Mikke napiętnować, a potem po latach okazało się, że ten śmieć był, że ten człowiek, że tam jakiś gość był, nie pamiętam nazwiska, czy to kobieta, czy mężczyzna, że ten człowiek był, coś tam miał. No, zresztą, no coś tam była jakaś sprawa. No więc, ale wtedy wszyscy wyszli z Sejmu. To skomplikowana sprawa. Zawsze jak ktoś jest taki właśnie, to potrafi uwikłać innych. I jaki potrzebny jest rozum w pewnym momencie, żeby móc powiedzieć, król jest nagi. Tego rozumu sobie i Państwu bardzo, bardzo, bardzo gorąco życzę w dzisiejszych czasach, kiedy dostajemy tetrabajty danych i emocje, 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 emocje i wierzymy bardzo łatwo, za łatwo w różne projekty typu żółte opaseczki. Wszystkiego dobrego.